Witam Państwa w porannym programie Uśmiech na dzień dobry. Dzisiejszy program przebiegać będzie pod hasłem Dzień Chłopaka. Dziś słońce wstało razem z panami i chłopakami, a zajdzie, gdy oni pójdą spać, bo to oni są bohaterami całego dnia. Mam sygnał, że są już w studio nasi goście.
Dziś, w Dniu Chłopca, jest okazja, aby trochę porozmawiać, poplotkować o kolegach, o ich wadach i zaletach. Chodźcie do nas, koleżanki, zapraszamy do rozmowy, bo to temat bardzo ciekawy. Powiedzcie mi proszę, jacy są dzisiejsi chłopcy, mężczyźni?
Mądrzy. Piękni. Wysportowani. Inteligentni.
Mili.
Pachnący.
Mogłybyśmy tutaj wymieniać bez końca zalety chłopaków i uwierzcie mi, końca by nie było.
Wiecie, słyszałam, że wszyscy chłopacy codziennie dbają o piękny wygląd i ukształtowanie męskiej muskulatury. Słyszałyście może coś na ten temat?
Oczywiście! Doskonale znamy codzienny zestaw ćwiczeń naszych kolegów. Rozwijają mięśnie szyi podczas oglądania się za dziewczynami.
Wykonują ćwiczenia w obrębie małej motoryki podczas obsługi pilota. Ćwiczą mięśnie poprzeczne i podłużne brzucha podczas leżenia tyłem i długotrwałego oglądania różnych kanałów telewizyjnych.
Myślę, że pora skończyć z tymi małymi ploteczkami. Przecież dzisiaj święto wszystkich panów i chłopaków. Więc wszystkie szanowne panie, koleżanki i dziewczyny stroją dziwnie słodkie miny. Uśmiechają się, ślą życzenia, chętnie chłopcom pomagają i odświętnie wyglądają.
Koleżanki, hej, dziewczyny, dziś Dzień Chłopca obchodzimy. Złóżmy zatem im życzenia, niech spełnią się ich marzenia, niech im zdrowie dopisuje, dobry humor się nie psuje, oby im się udawało, wyjść z opresji zawsze cało, niech się uczą, wygrywają, dobry przykład innym dają. I to wszystko nie od święta, niech o tym każdy chłopak pamięta.
Z okazji waszego święta my, dziewczyny, życzymy każdemu wam koledze, koleżanek, tych najfajniejszych, ciastek, tylko tych najsłodszych, zabaw, tylko tych najbardziej udanych, przygód, tylko tych najciekawszych i butów, takich co najlżejsze, w których wszędzie moglibyście dotrzeć.
Życzymy Wam także, byście byli pomocni jak komputer, szybcy jak japoński skuter i sympatyczni jak maskotka.
A naszym drogim panom życzymy wszystkiego najlepszego. Niech każdy dzień dostarcza wam wiele radości i uśmiechu. Niech omijają was wszelkie